To jest ten, megakot. Ja nie wiem, o co mu chodzi.
Ej, czego on chce? On tak nawala już.
On cały dzień do mnie dzwoni, cały dzień do mnie dzwoni, wypisuje, ale ja nie wiem, o co mu chodzi, a ja z nim się nie chcę spotykać.
On tak nawala już od, od ilu?
Nie wiem.
Od pięciu minut nawala.
No będzie, będzie z pięć minut.
Co ja mam go wpuszczać oszołoma jakiegoś?
No nie no, powiedz mu, weź mu powiedz, że ma i że mnie nie ma.
Nie będę go do domu tu wpuszczać.
Ja się...
Ale czego on chce? Co ty mu zrobiłeś?
No nie wiem, nie ma mnie. Po prostu mnie nie ma.
O co chodzi w ogóle?
Ja tyle wiem co ty.
Ja nie wiem, o co chodzi, no.
To co ja mam mu powiedzieć?
Ja bym ci powiedział, no, że mnie nie ma i nie żyje, niech idzie. Ja się boję tego człowieka.
Możesz przestać nawalać? Nie wchodź tu!
Kruszę! Idę do Krusza!
Nie, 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 nie!
Kruszę!
Nigdzie nie wchodzisz, człowieku!
Buty są jego!
Ty jesteś oszołomem jakimś?
Nie oszołomy są jego buty!
Nie mam go tutaj!
To jak go nie ma, to ja biorę jemu do domu buty, kurwa.
Nie wchodzisz! Zostaw te buty!
Biorę buty do domu.
Ej, no co ty zabierasz buty człowiekowi?
Dobra, z tym, chodź.
O co chodzi? O co chodzi?
Ten...
Ej, oddawaj te buty! Ty to on jest nienormalny jakiś. Czego on chce od niego? Nie ma tu go! Nie ma go tu!
Kluczyki od tego trupa, wrócę tym autem.
Ty co on robi?
Boże.
Jaki świr oszołom! Ale nie można tak się do domu dobijać. Zabrał mu buty za cztery koła. Czy tam pięć, nie wiem ile one.
Poszedł?
No poszedł i zabrał ci buty, człowieku.
Po...
Jak buty
A ty coś masz
No
mi zabrał?
nam...
Balenciagi ci ukradł, człowieku, i uciekł z domu.
Masz nam coś do powiedzenia?
Co on chce od ciebie? Wy, wy jesteście kolegami? Kim on dla ciebie jest?
No nie, ja z nim nie gadam.
No ale wcześniej z nim nagrywałeś.
No tak, ale ja z nim nie gadam, nie wiem, o co mu chodzi.
Czego on od ciebie chce?
Nie wiem.
Ty, ale on jest nienormalny jakiś.
Ej, dasz, dacie radę załatwić te buty, czy?
On, on się tu kręci, ty, ja go nie wpuszczam, on tu gdzieś chodzi, po posesji w ogóle. Łazi.
Oddał.
O Boże.
Ty patrz, wyrzucił.
We, weź na razie zamknij.
Zamknięte są.
No to git. To... Ale co, powiedzieliście, że mnie nie ma?
No tak, ale on myśli, że jesteś i tak.
Kurde, niedobrze.
Dobra.
On może mieć... Nie, nie wiem co, o co chodzi.
Ma na ciebie jakieś brudy?
No nie wiem, o co chodzi właśnie. Nigdy się jeszcze tak nie zachowywał, ale że... Nie no, wkurzony jest mega.
Dobra, wyjdź, przecież jesteś w domu, ty. No jak go nie wpuścimy, to nie wejdzie.
A jak zobaczy przez szybę? Nie odpuszczam. Dalej chodzi. Nie wiem, jak wy chcecie to załatwić, bo ja...
Eee, ja, ja mogę to załatwić w taki sposób, że zaraz go stąd zawiną, nie? Zadzwonię pod jeden numer i go tu, co? Wy, wy, wytargają go, wiesz, z posesji. Nawet za włosy, jak będzie trzeba.
Czekaj, bo on chodzi wokół mojego samochodu, tak? Ale czekaj, co, co, co?
No tak.
No powiedzieliście mu, że mnie nie ma, tak?
No tak, ale jest samochód.
No właśnie.
A ty jak jest samochód, to...
No dobra, ale mogłem gdziekolwiek pojechać.
Jak jest y, samochód, to jest i Martek, tak?
Patrzy się.
Ty zawsze jesteś albo w samochodzie, albo tutaj, więc no nie...
Nie wiem, ja gościowi nic nie zrobiłem. Dobija się do mnie od wczoraj. Nie odbieram, no to nie odbieram, to znaczy, że nie chcę z nim...
Dobra, zadzwoń do niego. Zapytaj się, o co chodzi.
Nie, no weź idź do niego, powiedz mu, wytłumacz mu, że nie ma mnie, że pojechałem gdzieś pociągiem i tyle.
No zadzwoń do niego.
Niech idzie. No przecież ja nie będę tutaj się stresował, bo ja nie wiem, co mu odbije.
Ja jestem ciekawy w sumie, o co mu chodzi.
Nie wiem, możemy
No to
O co mu może
iść,
idźcie się go spytać.
chodzić?
możemy iść się go zapytać po prostu na spokojnie.
Mam z nim, do, mam, mam się, ale on jest nieobliczalny jakiś.
Powiedz, że podejdziemy do tego spokojnie, żeby bez agresji.
No jest nieobliczalne, wiesz, co on robi w Berlinie? Chodzi do takich klubów, gdzie rzucają się gównami i sikają na siebie w kiblach.
Jak gównami?
No to jest nieobliczalne, to jest świr.
Stary, a co jak on ci coś z tym samochodem zrobi?
Idźcie zagadać.
Dlatego musimy iść, nie?
No idź zagadać i go wyrzućcie. No po prostu uświadomcie, że mnie nie ma, że, że pojechałem gdzieś pociągiem albo samolotem, że zostawiłem samochód.
No to idziemy.
E, co ty tu robisz? Nienormalny jesteś jakiś?
Ja jestem Nienormalny Kruszwil obiał.
Chodź sobie do domu, do czyjegoś domu i sobie robisz tam...
A to nie jest twój dom w ogóle.
No i co z tego, ale, ale ja bym tak nie zrobił.
A dla mnie to jest buda.
Ja, ja bym się tak nie zachował.
Buda dla mnie dla psa. Ale jak się nie zachowa? Kruszwil się zamawiał.
Ja bym...
Nie, nie chroń go, kurwa, tam jest na pewno.
Ale ja bym tak nie robił. A, ale czego ty chcesz od niego?
No nie, a, a co jak to nie chce?
Nielegalne to jest w ogóle.
Co jest nielegalne?
Chodzisz po posesji. Ja nie wiem, czy ty nie, nie wiem, chcesz zrobić coś...
To nie jest posesja, to jest wspólna droga. Wspólna droga.
Oglądasz samochód, co ty chcesz z tym autem zrobić?
Mam kluczyki do niego. Porysować go, kurwa, zaraz butem dolne, to szkoda, że buty oddałem.
No i widzisz, to jest nagrane i widzisz, jakie masz zamiary.
No. Ja se nagrywaj tym gównem.
To jest nagrane, to jest nagrane, to jest wszystko nagrane.
To jest gówno chińskie. Gównem chińskim se nagrywaj. Idę, kurwa, stąd.
Prosiłbym ciebie, żebyś stąd poszedł.
Walę, nie słucham cię nawet, walę.
Możesz iść?
Wal się stąd.
Nie no, on jest jakiś nieobliczalny.
Ale najważniejsze, że poszedł. Dał sobie spokój, poczekaj.
Idź!
No.
Świr, chory jest jakiś.
Co ty, aż tak?
Wziąłem, poszedł, tak?
Poszedł, poszedł, nie ma go nigdzie.
Zajebiście.
W sensie, widzieliśmy, jak wychodził.
No, no to, to fajnie. A, no dobra, to, to spoko. I co mówił? O co mu chodzi w ogóle?
Nie wiem, on w ogóle jakiś w swoim świecie, jakby mówimy coś do niego i nie wiadomo w ogóle, o co chodzi. Ja nie rozumiem.
Dobra, nieważne, ja, ja z nim już nie będę na pewno rozmawiał. Lecimy zaraz y, do Pauliny.
Nie wiem, mówimy coś do niego, on jakby jakiś nieobliczalny, jak ktoś się...
Do Pauliny. A.
Dobra, nieważne.
My mówiliśmy do niego jedno, a on odpowiadał w ogóle nie na to.
No tak, no, no to, to jest taki człowiek, no.
Powiedział, że chciał ci porysować samochód.
Tam coś nie tak jest po prostu.
Pod mózgiem.
No to dokładnie, nie?
No.
Od, odkleił się trochę.
Ale nic ci się nie stało z samochodem.
A jeszcze przejrzę sobie, na pewno. Dobra, le lecimy zaraz po Paulinę na te burgery i trzeba zacząć film.
Dobra. Ten człowiek jest nieobliczalny. W ogóle.
Ej, on tam jest?
Zauważyliście?
Ja pier...
On nas zauważył.
Stary, on, on tu jest.
Jedź, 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 jedź.
On biegnie.
Jedź, widziałeś to?
Ja pi to widziałem.
Widziałeś? Widziałeś?
Bo... Nie.
Co jest?
On się tu cały czas kręci.
Co jest z tym gościem, nie?
On się tu cały czas kręci.
Ej, ale przecież mówiliście, że go nie ma.
Ja myślałem, że...
No wyszedł, no widziałeś, że wyszedł, tak? Z posesji.
Kurde, żebym ja nie mógł spokojnie filmu iść nagrać, tylko muszę... Yy...
A co jak on teraz znowu tam pod dom?
No.
Ty, no my nie wrócimy już. To
A jeszcze nie...
Co jak on znowu...
może być wszędzie.
A zamknąłeś bramę?
Jak nie teraz, to się do lasu schowa.
To co jak on pod tym domem znowu tam łazi?
Zamknąłeś bramę?
No automatycznie się zamyka, czy nie?
Nie no, otwarta jest jeszcze. Otwarta jest jeszcze.
No, to stary. Już nie masz domu pewnie. Ten...
Nie, no to jest ża- żałosny człowiek.
Podłoży ogień jeszcze.
To i tak nie moje, więc ja mam to w dupie, nie?
<laughs> No w sumie.
Ja tu nie wracam.
Dobra, jedziemy. Ważne, że ty tutaj jesteś i bo chodzi mu tak naprawdę o ciebie, tak? Najbardziej w tym wszystkim. E, I, i co, i zawijamy stąd, jedziemy od niego.
No dzisiaj, dzisiaj nie wracam z powrotem.
Nie wracamy do domu.
No nie no. Dzwoni. Nie wiem, mam od niego odebrać i mu
Mega kot.
Nie wiem, nie wiem.
przetłumaczyć, czy...
No byłoby najlepiej, nie?
Ale i tak nie ma go chyba, jakby nie ma nas z nim i przy nim nigdzie.
Dobra, trudno. Halo! No kurde, męczysz cały dzień.
A ty, to jest?
Nie ma mnie.
Jak się nie ma?
Nie ma mnie.
Byłem u kamerzysty, kurwa, byłeś w domu, kurwa, widziałem twoje śmierdzące buty brudne.
Nie. Ale nie ma mnie! Mnie nie było nawet w Polsce!
Jak nie ma, to po co buty? To po co te buty?
Ja nie...
Jak nie ma w Polsce? To co buty wysłałeś do kamerzysty? Twoja, twój też, twoja padlina tam stała czerwona.
No ale to ja po prostu wyleciałem, tak? Nie, nie było mnie, dopiero teraz...
Gdzie wyleciałeś? Ty wylecisz dopiero jak ja, jak ja się za ciebie wezmę. To wylecisz sobie.
No to...
Słuchaj, e, chciałeś siano zarobić. Mówiłeś, że potrzebujesz coś robić, byle co.
No dobra, ale ty, właśnie o co chodzi, bo mi mówili, że ty nachodzisz i mnie szukasz i...
Bo jestem wkurwiony, bo mam klienta zajebistego, powiedziałeś, że chcesz, potrzebujesz siano, że masz jakieś tam melanże i że, że chcesz zarobić siano. Mam dobrego klienta, będę chciał działę. Chciałem to zrobić za darmo, ale jak frajersko postępujesz, to chcę siano za to też.
Nie, ja nie postępuję frajersko.
Ja chcę trzydzieści złotych.
Ty po prostu cały czas do mnie dzwonisz, ja ci tłumaczę, że mnie nie ma.
No.
Nie było mnie.
Chcę, k***a, chciałeś robotę, zacznij zacznij robotę.
Ale mnie nie ma! Zroz, zrozum to, że mnie po prostu nie było.
A więc słuchaj.
I tyle. A i przestań mnie nachodzić i dzwonić.
Ale jak to, to, a to co? Ale to co, to, to, to ty mieszkasz, to co, buty zostawiłeś w kamerzysty samochód, to bez butów pojechałeś?
Tak zostawiłem, tak zostawiłem.
Ale biegłem za tym śmierdzącym Audi, k***a, na pewno kierowałeś nim.
Nie, to nie ja.
To kto jeździ? To kto jeździł twoim Audi?
Nie wiem. Przyjechali po mnie teraz na lotnisko dopiero.
Jak nie wiesz? Czym?
Audi.
Jak mi pokażesz filmek, że byłeś na lotnisku, to albo zrobisz mi zdjęcie, to ci uwierzę. A jak nie, to to w ogóle mam w dupie ci nie za... Załatwiłem ci zajebistą robotę, zajebiście dobrą robotę. Ale ja chcę też tego działkę.
Dobra, ale nie mam się czego bać, tak?
Nie, nie, już mi przeszło. Tylko mam temat, tylko to jest odważny interes.
To... To dawaj na burgery na Starym Mieście. Wiesz gdzie?
Gdzie to jest na stary? Gdzie? Nie, ja burgerów nie jem.
Ta, tam na dole obok Żabki, no ale my tam jedziemy. To jak, jak chcesz pogadać, to ewentualnie.
No dobra, dobra. To ja będę za dwadzieścia pięć minut.
No, to my też.
Dobra, hej.
Jak to do tego doszło, że my się, że on przyjdzie do nas teraz?
Nie wiem, ale chyba
I co ty myślisz, że to jest dobry pomysł?
nic nie zrobi. Nic nie powinien zrobić.
Nic nie zro... Znaczy widać było pod koniec już, że już taki spokojniejszy, ale on normalnie wyglądał tak, jakby cię chciał z tego domu wyciągnąć za włosy.
No do Jezu, bo nie odbierałem od niego. Dobra, zdenerwował się po prostu. Jedziemy w takim razie, zaraz się przekonamy.
Marek, ja bym tego nie robił, nie? Ja bym się z nim nie spotykał.
A tam jest jeszcze...
I co, to jest warte pieniędzy? Się z nim spotkać?
Nie wiem, trudno, no nic mi przecież nie zrobi w burgerowni, no jest.
Marek, ale nie, to nie jest dobry pomysł.
Jest git. Ja nie idę, nie?
Dlaczego?
Co? Przed chwilą mówiłeś co innego.
Jest, siedzi. Z Pauliną gada, zobacz.
Jak, jakim cudem, jak, jakim cudem on jest wcześniej przed nami? My mieliśmy tu przyjść na jedzenie, a teraz on tam siedzi i co, i teraz nie wejdziesz?
Dobra, idź sam, dowiedz się, o co chodzi, tak? W moim imieniu powiedz, że ja ci wysłałem.
Tak jest.
No serio, ja się boję.
Czyli idę bez Huberta?
Nie no, mam iść z nim, czy co, co ja mam?
No nie wiem, chcecie iść razem?
No wiesz, ja jestem do pobicia, nie? Jeżeli on będzie taki sam.
Tylko nagraj wszystko, tak? Że, i dowiedzcie się, o co chodzi, nie? Bo jak...
Kto jest do pobicia?
No w sensie ja, no przecież sam nie dam rady, nie?
Dobra.
Widziałeś go w furii.
Czekaj.
Pójść z tobą, tak?
No tak.
No dobra.
Bo tutaj ktoś czeka. Idziecie czy nie? I, i macie się dowiedzieć, o co mu chodzi.
No idziemy.
Bo ja nie będę ryzykował po prostu.
Chodzi. Co ty odstawiasz za numer?
No jest. Nie ustawiam, wiem.
Nachodzisz nas. Nie mogła, nie można było normalnie się spotkać?
Nie mogę, bo wydawało mi się, że mnie kłamiesz.
Tylko nachodzisz w domu?
Myślałem, że mi się kłamiesz. To nie mogłeś normalnie powiedzieć, że go na bank nie ma coś takiego serio, a ty k***a, ustawiasz się.
Czego chcesz?
Mam dobry interes.
Czego chcesz? A ty co ty tu robisz w ogóle? Czego ty chcesz od Marka? Marek wystraszony, boi się przyjść.
Słuchaj, mam dobry, mam dobry temacik do zrobienia. Bardzo dla niego, potrzebuję kasy on. I mam taki układ, że jeżeli się dogadamy, ja, znaczy to jest w ogóle dobry interes, dostaniecie też jakąś fajdę.
Każdy.
Ale ja nie rozumiem jednej rzeczy.
On potrzebuje pieniądze.
I ty się zabierasz od strony biznesu.
Ale ty się nie interesuj, ale ty się nie, ty się tym nie zajmujesz, ja mam dobry interes. Po co w ogóle o tym gadać? Po co się wkurzać?
Słuchaj, chcesz kasę czy nie? Szybko, prosto.
No.
No tak, tak to rozumiem, nie?
Dwójkę, dwa koła w pale i ogólnie dla niego będzie dobry interes.
Aha, i ty się zabierasz to od takiej strony, że go zastraszasz i on się boi wyjść do ciebie.
Tak. Nie, bo kurwa się wkurwiłem.
To brawo, brawo, super, zacząłeś interes.
Wkurwiłem się. Nie, ty w ogóle miałeś pojęcia. Wkurzyłem się, bo byłem, że mnie wkręcasz.
Ale czego chcesz?
Buty jego były.
Co, na czym to polega?
Na czym polega? No będzie, będzie taką...
No, na czego, co on ma robić?
Ta, taka lekka gejsza jakby. Wiesz, co jest gejsza?
Nie.
Dama do towarzystwa, ale są też yy, mężczyźni do towarzystwa.
Chcesz zrobić z Marka dzi...
Nie tylko do Dama do...
Dama do towarzystwa, mój drogi, to kobieta ekskluzywna, pięknie wyglądająca przy swym mężczyźnie.
Znaczy, ogólnie można mówić, że no ogólnie to no, ale nie, że na całe życie, tylko na tydzień, no. Mam, mam do grubasa gościa.
Aha.
Ale co, będzie musiał ciągnąć też, czy, czy tylko ładnie wyglądać?
Ciąg, myślę, że dwójkę.
Ile mam z tego? Ile mam hajsu?
Dwa koła, dwa koła.
Dwa koła za podstawienie go?
Nie podstawienie, to jest dobry, to nie jest kurwa, że jakiś wyzysk jego, tylko że on jest po prostu, płaci, gościu płaci dużo, no.
A ile klient płaci? I chcesz mi dać z tego dwa tysiące złotych?
Ale nie, on będzie miał główny zysk, no przecież ja go nie oszukam. Ja też chcę z tego coś mieć.
Pięć tysięcy chociaż.
Cztery koła, nie bądź chytry. I temu muszę dać jeszcze Cienkowi coś na pewno.
No z dwóch no to dwa razy więcej.
Ale to, i to nie jest taki temat, że on będzie jakoś do tego, on dobrze zarobi. Chcę mu pomóc też.
Ale zrozum jedną rzecz, on nie może o tym wiedzieć.
Ale jak nie może wiedzieć, no musi kurwa ciągnąć, czy też tak ma nie wiedzieć. To co, nie będzie wiedział, że komuś się wciąga?
On nie mo... Słuchaj, posłuchaj mnie. Żeby on był z nami, musimy mu wkręcić, że czeka tam na niego coś miłego.
Dobra, to ci powiem.
Że czeka tam na przykład na niego jakaś dziewczyna, że go zaprowadzimy, że mamy dla niego niespodziankę.
Ale powiem ci. Gościu płaci. Gościu płaci. Widział, widział mnie na Instagramie, pięćdziesiąt koła płaci za jeden dzień.
Dobra, cztery tysiące złotych i, i go biorę, biorę go.
Cztery koła. Nie no, musi go namówić.
Ale on nie może o tym wiedzieć, że zostanie...
Musi wiedzieć, że musi obciągać, to jak ma zrobić to?
Musi, musi tam świadomość.
A ja możesz różdżką czarodziejską zrobić. Ma kurwa doić lachę i koniec, rozumiesz?
Ale zapłacisz mi z góry, czy nie?
Cztery koła z góry ci dam, ale ja bym to Nie teraz ci nie dam, bo ty kurwa jesteś niewiarygodny.
No to to teraz, masz gotówkę, czy nie? Jak niewiarygodny?
Powiedz, że go namówisz, to ci dam. Starczy.
A ja dostanę coś?
Ty dostaniesz pięć stów góra.
Nie, no pięćset...
I fryt, pięć stów i tego hot, hot doga.
Ma, dobra, masz, masz frytki.
pięćset złotych, pięćset złotych to za dużo.
Rafał, masz tu frytki i nie marudź. Stary, zarobimy, coś tam ci, coś tam ci
Szkoda czasu w ogóle.
Dwie stówy, nie będę cię kroił z kasy.
sypnę, stary, coś tam ci sypnę.
O, to dobrze.
Dobra, deal?
Deal, deal, młody deal.
Dziękuję.
Niesamowite patusy, dalej szczecińskie patusy, po prostu nie zdzierżę tego, nie. Nie wiem, co ja tu robię nadal.
Dobra, który jest dla mnie hamburger? Ty, ale ty, to nie będzie przesada, jak my go tam przyprowadzimy. Ale w sumie, no, biznes, tak?
Przestań.
Biznes to biznes, tak?
Słuchaj, a czy Martek miał jakieś...
Słuchaj, yy, tylko musimy go pilnować, żeby mu tam się nic nie stało, nie?
A czy Martek miał do mnie jakieś uczucia, gdy zepsuł mi urodziny?
No nie, nie miał.
No to dlatego ja mu życie zepsuję.
Ty mu chcesz życie teraz psuć.
No a czemu nie?
Ty nawet jak się pytałeś o hajs, to poprosiłeś, yy, zapytałeś, zapytałeś o dwieście złotych.
O dwie stówy. No tak. No dwie stówy tam tylko na jedzenie jakieś, żeby przetrwać do, dziesią- do dziesiątego.
Ty naprawdę ty jesteś mało, wystarczy, zapotrzebowanie masz na cokolwiek.
No tak.
Dobra, yy, gdzie, gdzie my mamy w ogóle tam?
A nie, nie wiem w sumie.
Gdzie, gdzie się spotykamy?
No jak to gdzie? No u mnie, nie mówiłem ci?
Gdzie? No nie, gdzie?
No u mnie.
U ciebie w domu?
Jesteś prawie moim pracownikiem, to cztery koła masz.
Cztery koła piechotą nie chodzi. Dobra.
No ba, i cztery dwieście.
Jedziemy do niego, musimy go jakoś namówić i powiedzieć mu, że po prostu spotkamy się u niego w domu. Tylko nie wtrącaj się i nie wchodź mi w słowo. Mamy jedną wersję, czyli moją.
No spoko.
Marek?
O, co jest? Co mówił?
Eee, słuchaj, e, masz zaproszenie na imprezę e, do Megakota. Dzisiaj się mega słabo, mega słabo się dzisiaj e, do ciebie zachował i chciał się przeprosić.
No dobra, ale co on chciał ode mnie? Ale co on chciał ode mnie?
E, Chciał od ciebie e, po prostu biznesu.
No jakiego?
E, no, będziecie też rozmawiać o tym, jak się spotkacie. Nic złego.
No a to mieliście się dowiedzieć. To wiesz czy nie?
Dowiedzieliśmy się, dowiedzieliśmy się.
No to czemu nie musisz powiedzieć?
Chodzi o taką imprezę, żeby organizację zorganizować po prostu imprezę.
To niespodzianka taka, tak zwana niespodzianka.
Zorganizowanie, po prostu możesz mu pomóc przy organizowaniu po prostu imprezy. No. Nic trudnego, tak?
O, czyli nie jest zły.
Nie jest zły i on z racji, że w ogóle się tak słabo do ciebie zachował i widzi, że się boisz tam wejść, bo powiedział, czemu się zapytał, czemu cię nie ma, e, no to z racji tego, że go nie ma, no to chciał cię w jakiś sposób przeprosić i zaprasza cię teraz do, do siebie do domu, e, żebyście też tam jeszcze ustalili szczegóły.
O której mamy?
O której?
No.
No on już powiedział, że on zaraz tam jedzie, nie? Więc możemy się kierować do niego do domu. Nic strasznego, e, chodzi o zorganizowanie imprezy. Mm.
Nie wiem, dziwne. Dobra, wsiadasz czy co robisz?
No, wsiadam.
Jedziemy do niego, tak?
Tak.
Ja nie chcę iść pierwszy, nie? To ty musisz zapukać. Ja będę na samym końcu.
Spokojnie, tak? Nie bój się, Marek.
Kurde, nie robiłbym tego najchętniej.
Nic się nie stanie.
O, nie byłbym taki pewny, nie?
Nic się, nic się nie stanie.
O, cześć.
O.
Mogę się wejść?
A mogłabyś nam otworzyć drzwi?
Bo on tutaj nas zaprosił, nie?
Bo on y, generalnie powiedział wcześniej, żebyśmy przyjechali.
Albo może niech lepiej on otworzy, to powiedz, że jesteśmy.
Albo pokrzyknij do niego tam, krzyknąłeś?
To zamknij, zamknij, zamknij. Kurde, jeszcze będzie, że
Dobra!
Chciałeś Marka, tak?
Boisz się.
Masz Marka.
O, cześć chłopaki.
Masz Marka, tutaj jest Marek.
Cześć, cześć.
Kurde, super, fajnie, że jesteście. Co tam?
Marek, zapraszam.
No chodźcie, fajnie się odwiedziliście.
No wejdź, przecież widzisz, sympatyczny gościu.
Dawajcie.
O.
Mam wejść na pewno?
No wejdź, przecież nic.
No nie, no przyjdź do mnie. Cześć Marek.
Buty zdejmij.
Buty zdejmujcie, buty, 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 kurwa.
Buty.
Cześć ci daję, kurwa, ślepoku.
Cześć, cześć.
Już się widzieliśmy.
Cześć.
Nie jesteś zły nic?
Aha. O co mam być zły?
No nie wiem.
No co, ty miałem dzisiaj zły nastrój. O coś innego chodziło.
Troszeczkę tak e, dzisiaj e, w takim amoku.
Nie, to w ogóle nie jest związane. Bo pokłóciłem się trochę z Karoliną. Taki byłem niezadowolony. Brudno mam, jak kręcisz kamerą, to kręć tak, żeby nie było widać syfu, dobra?
Dobrze?
To co?
Eee, siadajcie chłopaki.
Co u ciebie?
Chcecie jakiegoś szampana, coś fajnego?
Ja chciałbym whisky.
Ja mam dobry nastrój, jakoś mi się zmieniło. Whisky, tylko whisky na kolei, jak nie będzie kamery, dobra?
Dobra.
Wypijemy, ja też chcę się wypić. W ogóle mamy za co pić. Mamy taką petardę, mam taki interes, że mózg stoi.
No dobra, to, to, to opowiadaj.
Słuchaj, jest, ja ci powiem tak, jest zajebisty, ale jesteś na kamerze, czy nie? Bo to taki trochę, wiesz, ale odważny.
Nie, no obojętnie. No to może wyłączę.
Słuchaj, no co?
Ono wszystkim wie.
Ale wszyściutko odpowiedziałeś, tak? Bo wiesz, jak on będzie miał w ogóle minę po tym wszystkim?
Eee, ale mógłbyś mi też powiedzieć ze szczegółami, jak to ma wyglądać?
On się zgodzi. No nie, no to ja powiem ci tak, gościu ma z sześć dych, tak myślę, może sześćdziesiąt pięć, zboczek jest na pewno na maksa, bo jechałem kiedyś z nim normalnie, k***a się tam, wiesz, cały czas łapał za, za ptaka, taki, wiesz, przy...
Ale on na pewno tam nie pociągnie. Myślę, że on będzie bardziej go nakręcał. Zrób to, zrób tamto, wypnij się, takie wiesz. Będzie bardziej fantazję miał, a tak naprawdę co do rzeczy to myślę, że nawet nic nie będzie musiał robić. Zresztą, no na pewno po takiej akcji to będzie miał minkę taką jak ministranci, nie? Na pewno. Tylko wiesz, pięćdziesiąt koła. I to powiem ci tak uczciwie, trochę cię zberwałem. pięćdziesiąt koła on ma za dniówkę, ja mam dziesięć koła, ty masz cztery koła, a, a ty masz dwieście już ode mnie, to ja mam, ja mam dziesięć koła na czysto.
A ja dwieście złotych.
Bo ja powiedziałem, że czternaście koła mam koszty i dla niego pięćdziesiąt koła.
Czyli on normalnie dostanie hajs za to.
pięćdziesiąt koła.
On na tym zarobi, każdy na tym. On najwięcej na tym zarobi.
Nie no, zarobi tylko ma najtrudniejszą rolę, bo chciałbyś taką minę? Bo ja widziałem dwóch takich tam u niego było. Tak wychodzili, ja wychodzę, myślałem, że jakieś dzieci, ale patrzę po minie, już wiedziałem, o co chodzi, nie? Tam jest łóżko rozłożone, jest pościel, mam jakieś tam folie porobione, wiesz, żeby...
On na razie do końca e, będzie taki zdziwiony, nie?
On będzie go na, na początek dotykał, coś tam, wiesz, tak będzie, tak będzie chciał na pewno, nie?
Trochę.
I słuchaj, i tam jest, i tam jest petarda, nie?
Dobra. Idziemy po Marka, stary.
I, i, i powiedz Markowi, że on nic nie kręci, bo bez kamer, bo on chciał kamerować, ja mówię, kamera dwieście tysięcy chce. Ale wie, jak Marka pokazamy na YouTubie, kurwa, bez przesady. Za pięćdziesiąt koła normalnie bez tego jest, bez kamer, bez kamer, bez niczego. Wszystko sprawdziłem, sprzętu nie ma żadnego.
Chodź, chodź.
O! Hey, friend, alles gut, keine Problem probieren. Machen Marken. Marek, Marek, gut, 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 gut. Bitte, probieren, wszystko gotowe. Nie rozumiesz, nie? Ale gotowe wszystko. Łóżko zrobione, te ma, mam też folię rozrobioną, wszystko. Jest folia, możecie robić co chcesz. I on jest super, ten co chciałeś. Pamiętaj kasa. Probieren, test. Test i bezahlen cash. Money od razu. Bank.
To jest za grube, to jest za grube, nie? To jest przesada, stary.
Bitte probieren.
Przesada.
Marek, mam tutaj pana do biznesu tego twojego. Kasę płaci, pan do biznesu.
Jakiego biznesu?
Tylko no, nie od razu fujarkiem. No do biznesu chciałeś pana tego, wiesz. No, mówiłeś, że mówiłeś mi, że możesz być męską wszystkim, no to ogólnie...
Powiedzcie, bo pier...
Nie, a nie d***ką, kurwa.
No chuj.
Tylko byś się spotykał!
Nie! Ja nie idę na taki deal!
Dotykać się będziesz!
No nie ma opcji!
Tylko obiecałeś, kurwa!
Nie ma opcji!
Klient dał zaliczkę!
No zostaw!
Klient dał zaliczkę!
Gościu, chłopie! No zo... A ja mam to w dupie!
Zaliczkę dał! Ty, ale chciałeś kasę!
Nie!
Będę miał kłopoty!
Wyrobić, stary!
Będę miał kłopoty!
Marek!
Będę miał kłopoty, Marek!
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 Zarabiamy! Marek! On nam płaci! Marek, wróć się! Marek!
Mówiłeś, że jest wszystko ustawione.
No tak, no ale no źle zabrałeś się za temat.
No i nawet, nawet gościu spodni nie ściągnął.
Źle mu...
Nic nie zrobił.
Źle się za temat zabrałeś.
Tylko nieźle wygląda gościu trochę jak zboczeniec, no. Może go trzeba przebrać. A, ale nie wyjdzie, no kurwa, gówno uciekł, kurwa.
Jest ten gościu.
On, on nie odbierze, no. Jest gościu u góry, bawi się, kurwa.
Gdzie on jest?
Bawi się fujem. Kurwa, nie wchodzimy. No poważnie się rozebrał cały.
Żartujesz sobie. Żartujesz, przecież on przyszedł do Marka.
A on myśli, że on wróci, ale on myśli, że wróci.
On na niego czeka.
Czeka na niego.
I co my mamy mu teraz powiedzieć? Musimy iść po Marka, znaleźć go, bo...
A nie, co ten już kurwa spierdolił, kurwa.
Nie, no on ma tu buty, tak?
Dobra, mówiłeś, że jest wszystko ustawione.
No tak, no jest ustawiony.
Ale on nawet się nie rozebrał jeszcze, ten gościu.
No to idziemy po Marka.
Ja nie idę, to sobie sam.
Ja idę po Marka. Ja, ja, ja mu tego nie odpuszczę, nie? Bo to my zarabiamy na tym, wszystko ugadane było. Pieniądze już tutaj miałby dostać. Szanse na zarobek pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wszyscy na tym zarabiamy, tak?
Tak.
No, szybka akcja, nie?
Co wy odwalacie? Co to miało znaczyć? No co to miało znaczyć?
W dół kamera, w dół.
Ty co? Zostaw! Ała!
Weź go!
Zostaw! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw!
Nie musisz tego nagrywać, stary, naprawdę nie musisz tego nagrywać.
Zostaw! No zostaw mnie! Gościu! No co to ma być za akcja, stary?
Nie musisz tego nagrywać.
Zostaw!
Idziesz z Nami, stary, jesteś opłacony!
Gadżety. O ty, daję gadżety. Maskę brać? Nie, ty, poczekaj. Poczekaj, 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 poczekaj.
Okej.
W ogóle dzieje, ja nie rozumiem. Ej, nie przesadziliśmy?
Stary.
W sensie, to...
To temu...
Nie przesadziliśmy trochę?
Czemu? Widocznie gościu się zna na rzeczy.
Ty!
Co?
Zobacz, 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 co jest? Kruszela gacie. On jest, ty, tam jest jadka. Może jednak on nie chce.
Ej, może jednak y, mu powiedz, że to już może koniec, co?
Ale on chce czy on nie chce, nie wiem. Ty, to idź to, idź ty gadaj, ja nie wiem. Ja nie wiem, czy oni chcą, ale ja nie wiem, czy oni chcą, czy nie chcą.
Ja nie chcę, ja nie chcę na to patrzeć! Ale to ty już tam byłeś.
No ale ja nie wiem, czy oni chcą. Ale oni są nago, kurwa.
Może już tak mi... No może tak...
Ale ja nie chcę patrzeć. Ej, czekaj, czekaj, wy chcecie czy nie?
Na pewno chcą.
Ej, chcecie? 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 Ja biorę Kruszwila. Dawaj, kurwa! Dredziasty, dawaj! Dawaj, pomagamy!
Idź, idź.
Dobra, chyba będziemy musieli go wyciągnąć stamtąd.
Pomagamy!
Dobra, chodź.
Dawaj!